Praskie Audiohistorie.
Przystanek Ząbkowska.
Podcast Archiwum Historii Mówionej Muzeum Warszawskiej Pragi.
Nie wiem jak państwo, ale ja coraz częściej myślę o wakacjach. Ciekawe, w ilu domach na Pradze dzieci przekonują właśnie rodziców, żeby je puścić na obóz harcerski. A może dziś to rodzice przekonują pojedź? Kilkoro harcerzy z praskich drużyn podzieliło się z naszym archiwum historii mówionej wspomnieniami ze swoich pierwszych obozów, dawno temu. Stefan Romanowski i Bogumiła Sajkowska opowiadają o czasach tuż po drugiej wojnie światowej.
Na pierwszym obozie, który tak wspomniałem, to też było ciekawe, ale były inne czasy, to jest oczywiste. Było nas czterdziestu. Podjechała ciężarówka, tylko taka jak dawniej była, to dzisiaj już jej nie ujrzycie, takie te rosyjskie ciężarówki tam nieduże były. Załadowaliśmy sprzęt, ile tam było można. Nie było namiotów, mieliśmy jeden malutki namiot. Ileś tam tego sprzętu załadowaliśmy, swoje plecaki, swoje osobiste wyposażenie. czterdziestu wsiadło na ten i tak jak to na filmach możecie Państwo oglądać yy, wojennych, tak się jechało, to dzisiaj by pozabijali, policja by pozabijała chyba i kierowcę, i nas wszystkich. My na obóz pod Piaseczno. E, A pod Piasecznem mieliśmy w takim ośrodku, gospodarstwie prowadzonym przez zakonnicę, e, a naszym lokum było potężna stodoła. I myśmy kwaterowali w tej stodole. A tak tylko pokazowy mieliśmy taki maleńki namiocik z pałatek zorganizowany. Stół był wykopany ziemny. Z tym, że ja tam byłem tylko oboźnym. A komendantem moim obozu, no bo ja byłem wtedy, ile wtedy miałem? Nie miałem osiemnastu lat, nie byłem pełnoletni, siedemnaście i pół. Był podharcmistrz Jan Cichosz, ksiądz. Obóz trwał dwa tygodnie, ale ksiądz i komendant, i ksiądz Cichosz był <laughs> jeden dzień na obozie, a, a, ja, a ja pozostałych trzynaście prowadziłem samodzielnie. No i co ciekawego stamtąd? No przeżycia różne, jak to harcerskie, prawda, zajęcia i, i tak dalej. Ale mieliśmy taką jedną bardzo, bardzo ciekawą noc, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, był taki okres zaraz po wojnie, jak to nasze, nasi wyzwoliciele, tak? Pędzili całe stady krów na przykład z zachodu aż do, do Związku Radzieckiego i, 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 i przyszła taka jedna do trzech, na dwieście pięćdziesiąt krów, paru soldatów, zatrzymali się w tym folwarku, w tym, w tej, w tym gospodarstwie. I ten nawet nas z, z tej stodoły powyrzucali. Musieliśmy iść gdzie indziej nocować po prostu, no bo przecież oni musieli wypocząć, musieli zabezpieczyć to wszystko. Ale to taka przygoda tylko była, no. Ale charakterystyczna na ówczesny czas.
Wstyd mi jest, ale nie pamiętam, jaka to była drużyna. Od pani Rzeszotarskiej byłyśmy na obozie w Jaszczurówkach. To musiało, to było zaraz po wojnie, to było jeszcze bardzo siermiężnie.
Niektóre namioty były z Unry, a te polówki były takie fajne, rozkładane, takie z drewnianymi, takie naciągane drewniane. Też, też były z Unry. No i oczywiście był odrębnie, to były drużyny żeńskie i drużyny męskie i obozy były też odrębne. I ja byłam dzieckiem obozu. I ja spałam w odrębnym namiocie, w takim namiocie, no niby tym P C K Czerwony Krzyż był na wierzchu, ale nikogo nie było w nim i ja tam spałam jako to dziecko tego obozu. I te cholerne chłopaki mnie ukradli razem z tym łóżkiem. No i moi mili, i ja się w ogóle nie obudziłam. No, no tak. Zanieśli mnie do, do obozu, do siebie. No i jak ja otworzyłam oczy, to ja byłam zupełnie nie tam, gdzie powinnam być. No ale nasze dziewczyny się postarały, podkradły, chłopakom ukradły, raz to totem poszedł, a drugi raz nie wiem, coś tam jeszcze i później była uroczysta wymiana. I jak była ta uroczysta wymiana, ja pamiętam takimi, za co leśniczy strasznie się gniewał, bo połamali gałęzie w jakimś świerku czy coś, tą linię demarkacyjną taką zrobili. No i oni mnie z jednej strony nieśli nad, w tym łóżku, ja musiałam leżeć w tym łóżku oczywiście. No a tutaj z drugiej strony te dziewczyny tak elegancko i taka była wymiana. Więc to jest, to jest no nie do, nie do zapomnienia, no to, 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 to się będzie pamiętało zawsze. No.
Na porządnym obozie musi być chłopak, do którego się wzdycha i trzeba się czegoś nauczyć. Barbara Prószyńska wspomina obóz harcerski z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku.
W liceum, jak byłam, zostało reaktywowane harcerstwo. Tak jak pani powiedziała, moja przyjaciółka już się zapisała i ja też. I pojechałyśmy już w sierpniu na obóz harcerski. To było zgrupowanie Hufca Grochów nad Jeziorem Nidzkim, prowadzone przez druha Szypowskiego Mirosława, Mirosława Szypowskiego, który został nazwany w takim echu obozowym syn hrabiego Monte Cristo. To było charakterystyczne, bo się wszyscy w nim podkochiwali, w przeciwieństwie do druha Romanowskiego, którego nazywano Iwan Groźny. To był wspaniały obóz, chociaż gdybym go miała oceniać <laughs> jako komendant chorągwi, to bym go bardzo krytycznie oceniła. Ale to były, myśmy się wszystkiego wtedy uczyły, a komendantką naszego obozu była pani pro, obecnie emerytowany profesor etnografii Hanna Szyfer. Bardzo mądra kobieta, w której myśmy się podpiwały troszeczkę wtedy. Uważałyśmy się za najmądrzejsze w całej wsi. I ona tak naprawdę zainteresowała mnie Warmią i Mazurami. Ona, myśmy tam się uczyły piosenek, myśmy szły na zwiady, to jeszcze czy na prace społeczne i naprawdę ona potrafiła nas nauczyć rozumieć problem Mazurów i Warmiaków. Później oceniałam to, że wszystkie te proponowane przez nią rajdy czy programy ognisk były naprawdę bardzo mądrze przemyślane. Chociaż obóz to były prymitywne strasznie warunki. Mi się nie chciało rolować dwóch kocy, więc miałam jeden. To można sobie wyobrazić w sierpniu na obozie na Mazurach pod jednym kocem, bez śpiwora, bez niczego. Bo po co taki ciężki plecak brać, prawda? Mamy nie było, jak się pakowała, bo wyjechałam z bratem na wakacje, więc ja się sama pakowałam i chodziło o to, żeby mieć lekki plecak.
Grzegorz Nowik był w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku nad jeziorem Szeląg Wielki. Nie dość, że jego zastęp nosił wiele mówiącą nazwę Komary, to jeszcze obóz zaczął się od niemiłej niespodzianki. Ale ostatecznie liczą się wspomnienia.
Obóz, polana, na której mieliśmy mieć rozbity obóz, został zajęty przez jakichś turystów. Próba wojny z nadleśnictwem, żeby oni się zwinęli, no żeby gdzieś wyjechali. Okazało się, że to w czasie urlopu nadleśniczego i inny tam podleśniczy wydał, wydał zgodę dla tych turystów na obozowanie. Tutaj turyści, prawda, radia tranzystorowe, psy szczekające, ganiające, tumulty dzieci. No to się nie dało pogodzić. W związku z tym myśmy się musieli przenieść w inne miejsce. I najpierw rozbiliśmy namioty na polanie, licząc, że oni zostaną stamtąd. Potem te namioty trzeba było zwinąć. Te przygotowane żerdzie poprzenosić w inne miejsce. Efekt był taki, że jak przyjechaliśmy rano, to do wieczora nie byliśmy gotowi. A ja mam taką przypadłość, że cierpię na migreny. I tego dnia miałem migrenę jako mały chłopak. I padłem. Pamiętam, wszedł oboźny Marek Młynarski. Do dzisiaj utrzymuję też z nim kontakt. Popatrzył na mnie i mówi, o, z tego to już nic nie będzie. I bo chłopcy mówili, no jak to? On leży, a my mamy namiot rozstawiać, coś trzeba z tym zrobić. No więc dali mi jakiś proszek od bólu głowy i zostawili, zostawili w spokoju. I ja pamiętam, że chłopcy poszli, poszli do wsi napychać sienniki, bo to jeszcze się wtedy sienniki słomą napychało. No i wieczorem ktoś mnie przeniósł. Ja nie pamiętam kto, bo ja usnąłem tak w mundurze tym, po tym proszku na tym sienniku i przespałem tak pierwszą, pierwszą noc, pierwszą noc. Dopiero następnego dnia rehabilitowałem się i, i, i budowałem tam i prycze, i, i bo oni też nie zdążyli tych pryczy zbudować. I półkę według własnej konstrukcji tam zaplanowałem, jak zrobimy na plecaki, także jedni budowali prycze, a ja tam z dwoma kolegami budowaliśmy półkę. W każdym razie no pamiętam ten, ten obóz i wspaniale było.
Wspaniale było. Pamiętam, że była kucharka na tym obozie, ale też pierwsza służba w kuchni, pierwsza warta, dzięcioł stuka uwalił w odwaloną taki kawałek kory, która dawała pogłos, jakby ktoś szedł po tym lesie. No, no też przeżycie, każdy to musi przeżyć, mając dwanaście lat. I te wrażenia potem do końca, do końca zostają.
Szukaj nas na muzeum pragi kropka p l.